Wyprostuj się, Kubuś, Dzień Nauczyciela jest, a w zasadzie to wiesz, no Dzień Edukacji Narodowej. Ja nie rozumiem, dlaczego tylko nauczycielki, proszę cię, dyrektorki dostają kwiaty, a co, a sekretarki, a kucharki, proszę cię, a panie woźne? One to nawet więcej robią dla tego budynku. No co, przecież ta anglistka to co chwilę w ciąży jest, proszę ja cię, nic tylko L cztery, L cztery i podmieniają te nauczycielki. Przecież to się dzieciakowi, proszę cię, we łbie może pomieszać. O, będzie chór śpiewać, nie mogę się doczekać. O Jezus, cofam te słowa. Boże, piszczą, miauczą jak koty, proszę cię, pod naszym blokiem w marcu. Nauczycielka od chóru do wymiany. O, jest ta od plastyki, patrz, patrz, artystka, no. A, żeby ona tak naprawdę coś potrafiła zmalować, a nie tylko plotki na osiedlu. Ona to wiesz, proszę cię, wszystko se ubarwia, całe życie se ubarwiła. O, a ten od W F-u, proszę ja cię, daj spokój, niby taki sportowiec, proszę ja cię, a brzuszek to ma większy niż twoje uda, Beata. Założę się, że ja bym z nim, proszę cię, jakiś wyścig wygrała. No tylko na mecie, proszę ja cię, muszą być krzyżówki, kawa rozpieszczalna i proszę cię, raz, dwa i przebiegnę. A polonistka to się jako tako trzyma, ale ona, wiesz, ma nazwisko Sienkiewicz, na to nazwisko zobowiązuje. Chociaż te włosy to ma suche normalnie jak w pustyni i w puszczy. Nogi takie jakieś krzywe, na ukos to normalnie jak krzyżacy. Ale patrz, nie może znaleźć swojego miejsca, no także quo vadis. O, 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 jest dyrektorka, patrz, Damessa, no. Ta się zawsze tak odstroi. Ale mdłe ma te perfumy. Aż do mnie doleciało. Kubuś, prosto! Teresa, czemu żeś mu, proszę cię, tej koszuli porządnie nie wyprasowała i w spodnie nie włożyła? Jak psu z gardła wyciągnięty. Ale jak tak na was patrzę, proszę cię, to co w rodzinie to nie zginie. Czy wy wiecie, że jest coś takiego jak żelazko? A, naprawdę, mnie się oczy za mną, to się wam dopiero otworzą. Kubuś wręcza kwiaty dyrektorce? Czekajcie, telefon wyciągnę, zdjęcie zrobię. O! O masz, a czemu się nie robi? A patrzcie, okularów nie wzięłam, no.